O tym mówię, jest mi przykro. No, ale to wiecie co? Wczoraj widziałam się z moim przyjacielem i mój przyjaciel do mnie mówi tak. Mówi: Lola, mówi, właśnie przez to, że te widzki cię znają i oglądają tyle czasu, to będą znać twoje słabe punkty i będą mogli ci wytoczyć działa, więc uważaj, nie? No, dobra, możemy powiedzieć, no ale słuchajcie, ja mówię prawdę. Ja mówię prawdę, jak to było. Ogólnie, jak ja przyszłam, to ja byłam, wiecie, już tryb impreza i w ogóle, wiadomo, ja nie będę tam ściemniać, słuchajcie, zajarałam se blanta, czy jakieś tam inne. Wiecie, że alkoholu nie piję, staram się, jak piję, to wiecie, to tak dzióbkiem, żeby wiecie, co chodzi. Nieważne, każdy ma swoje, każdy lubi se zajarać, każdy se lubi wypić, wyjebane. Najważniejsze jest, czy umiesz się, jak to się nazywa, potem zachować. Ogólnie, dobra, ej, chcecie cały, ej, serio mam powiedzieć cały story time? Znaczy no, nie mogę w sumie, nikt mi nic nie może zrobić, jeżeli powiem prawdę. Dobra. No powiem po prostu prawdę, jak było. Od początku, od kiedy weszłam do tego Sylwestra, to patrzę, są dwie typiary, nie? I mówię, jedna wiem, że miała być, nie wiedziałam, że będzie ta druga i właśnie specjalnie chyba mi nie powiedziały, że będzie ta druga, żebym ja w momencie, kiedy weszła, bo ja taka jestem, ja w ogóle jak poznaję się z kimś, może mam uraz przez, wiecie, środowisko influencerskie, może przez to mam takie, że jestem wycofana, że nie jestem. Inaczej, ja jestem zawsze pewna siebie, ale jestem wycofana. Nie wiem, co mogę przy tych osobach mówić, czego nie mogę. No i pierwsze co, to tekst, że nie mówimy o pracy. Nie mówimy o pracy, więc ja już muszę tak naprawdę, od wejścia musiałam tak naprawdę uważać na to, na co ja mówię, więc już tak się czułam meszek trochę. No i poszliśmy zajarać na balkon. Mówię, idziecie zajarać na balkon, mówię, bo tam kurwa gorąco, jak wiecznie u nich, po prostu wiecznie w domu gorąco. Ja jestem tryb zimna, ja lubię zimno. No i jak to się nazywa? No i poszliśmy już, kurwa, czułam już, kurwa, widziałam wzroki, nie? Jedna wyglądała, jedna była bardzo ładna, w ogóle była najładniejsza z nas wszystkich, okazało się, że była lesbijką. I miałam wrażenie, że ona do mnie podbija. I powiedziałam jej, że mój typ dziewczyny to jest Blanka. <laughs> Solo, solo. <laughs> A! To jest hit tej imprezy. Ej, w ogóle tak, no. Miałam wrażenie, że tam ogólnie, bo tam była też inna transka, która. W ogóle miałam wrażenie, że to jest kurwa spotkanie lesbijek, nie? <laughs> Tak się czułam, bo był taki lesbian vibes. I'm sorry, uwielbiam, uwielbiam, <laughs> ale. A! I ta jedna dziewczyna, oh my gosh, to jest.
Oh my gosh. Dobra, trzeba puścić piosenkę Blanki. No bo ogólnie. No i ta jedna dziewczyna rzeczywiście była najładniejsza, najszczuplejsza i miałam wrażenie, że ona chyba coś do mnie gada, nie? Wiecie, o co chodzi, ale nie, że podrywa czy coś. You know, I feel the energy. I ja mówię, że no, że Blanka to jest type dziewczyny, a Blanka to było przeciwieństwo zupełnie tej dziewczyny, bo ona miała czarne włosy, niebieskie oczy, a Blanka ma blond włosy i ten, wiecie, o co chodzi? <laughs> It's kinda crazy. No i powiedziałam, że mój typ dziewczyny, ale wymyśliłam to dosłownie na poczekaniu, bo poczułam się turbo, wiecie, o co chodzi, poczułam się turbo <laughs> niezręcznie w pewnym momencie tam i po prostu mówię, no moim typem dziewczyny jest Blanka Bejba, a ona się tak na mnie spojrzała, tak wiecie, o co chodzi? Wiecie, tak, mhm, aha, że wiecie, o co chodzi, tak ja, aha, że you know? Nie umiem tego powiedzieć, nie umiem tego powiedzieć, kurwa, nie wiem, jak mam to powiedzieć, nie wiem, jak mam to ogarnąć, ale tak było. No ale od początku był dziwny vibe, później rzeczywiście żeśmy usiadły. No i kurwa cały czas coś się mnie pyta, kurwa, na tej imprezie, Lola, co się dzieje, a ja po prostu miałam stan wyjebania na wszystko i po prostu nie byłam jakaś, kurwa, wiecie co chodzi. Przez to, że nie znałam tych dziewczyn, to byłam też trochę wycofana i no i kurwa się zaczęło. Aż w końcu ta moja przyjaciółka się wkurwiła, bo okazało się. Dlatego bardzo was proszę, rozmawiajcie ze sobą. Komunikacja to jest klucz do wszystkiego, bo okazało się, że ona na tej imprezie zaczęła wynosić rzeczy, które były, nie wiem, 2 miesiące temu. Tak nie robimy, kochani, że 2 miesiące temu coś, gdzie ja jeszcze się pytałam, mówię, stara, ty jesteś wkurwiona? Coś się stało? To nie, tylko na tym Sylwestrze wyjebała dopiero. Więc szczerze, no co mam powiedzieć, no. Więc przestałam i też jej mówiłam, w ogóle jak zaczęłyśmy się poznawać, to też jej powiedziałam, mówię, stara, no ja średnio nie lubię poznawać ludzi przez internet, bo miałam właśnie takie chujowe sytuacje. A ona dosłownie odjebała dosłownie to samo, co nasza wspólna koleżanka. Identycznie. Przeprosiła mnie za to, ale zrobiła dosłownie to samo, nie? No, zawiodłam się. W ogóle jestem turbo zawiedziona, bo nawet jeżeli ja zrobiłam coś złego, to to nie był powód, żeby mi robić zdjęcia i wstawiać w internet. Po prostu, nie? Jakby my mamy to przegadane, ja nie mam do niej spiny. Jakby nie ma między nami, mi się wydaje, złej krwi, chociaż chuj wie w sumie. Ja mam tak wyjebane już na to, już tak jestem zdystansowana do tej sytuacji, ale nie robi się tak, że ktoś, nie wiem, wyciąga sytuację sprzed 2 miesięcy nagle i ja jestem like, aha, no to teraz będziemy o tym gadać? Nie wiem, dziwne, po prostu baby są crazy. Baby są crazy.
Wiecie, że słuchajcie, miałam jechać do Uli na Sylwestra. W ogóle Ula to jest najlepsza chyba, ukocham Ulę, Ula jest, Ula. Gadałam z Ulą ostatnio i mówię: Ula, ty byś mi takiego czegoś nie odjebała. Ona mówi: no stara, mówi, no nigdy w życiu bym ci takiego czegoś nie odjebała. Ula mnie chciała do siebie wziąć na Sylwestra, bo one nagle stwierdziły, bo to w ogóle, że one nie ma Sylwestra. Ja jechałam dosłownie do bankomatu, żeby wpłacić kasę na apartament do Wrocławia. I jak to się nazywa? I wyobraźcie sobie, że ona do mnie zadzwoniła, że jednak jest Sylwester. Tak jakby to było dziwne trochę, nie? Taka energia, że ja się chciałam z tego wycofać, bo stwierdziłam, kurwa, ej, ja nie jestem, ja jestem osobą, która, słuchajcie, no jestem dość popularna, jestem rozpoznawalna i ja jestem taka, że ja wiem, że ja w Sylwestra bym zrobiła live'a, powiedziałabym, nie wiem, kurwa, jestem w Szczecinie czy gdzieś indziej i kurwa wiem, że znalazłby się ktoś, kto by mnie na tego Sylwestra wziął. Bo mam dużo obserwujących, dużo ludzi mnie zna, rozpoznaje. Ja bym sobie ogarnęła. I miałam jechać do Uli i tak żałuję, że nie pojechałam na tego Sylwestra do Uli, bo jakbym pojechała na tego Sylwestra do Wrocławia, to nie dość, że miałam tani apartament niż w Warszawie, to jeszcze miałam, wiesz, wiecie, o co chodzi. Jakby, no stało się, nawet mi nie przypominacie, bo serio, myślę, bardziej wolałam do Uli jechać, ale no stwierdziłam, dobra, obiecałam im, no to wiecie. A sytuacja na Sylwestrze była taka, że mój telefon był podawany z ręki do ręki. Ogólnie jak byłam u tej mojej przyjaciółki, to po prostu ktoś kradł mój telefon. I nie wiem, czy to któraś z tych dziewczyn, czy ona, podawały sobie telefon z ręki do ręki. Jak wiecie, ja mam zawsze telefon przy sobie i w pewnym momencie mi się zablokował iCloud całkowicie. W ogóle zablokował mi się całkowicie iPhone, tak jakby ktoś po prostu brał i wpisywał hasło źle, nie? Że wpisuje cały czas hasło źle. I wiem, że to się działo na imprezie sylwestrowej, że po prostu podawały sobie z ręki do ręki, żeby mi zablokować telefon. Bo no, nagle biorę telefon do ręki i jest godzina później, później pokazuje, że 3 godziny później. Wiecie, po prostu z premedytacją po prostu został mi rozjebany telefon, więc nie mogłam zamówić taksówki, nie mogłam nic. No i nagle jak się rozjebał ten telefon, to ja się zestresowałam. Wiecie, stres i w ogóle, a nagle tej mojej przyjaciółce odjebało, nie? Odjebało jej, nagle się najebała i kurwa zaczęła rzucać rzeczami, nie? Dziwne, podejrzane, że w tym momencie kurwa jakby chciała na siebie zwrócić uwagę, wiecie, o co chodzi? No, wiem, że był podawany z ręki do ręki, one też wiedzą, że ja to powiedziałam wprost, bo ja w pewnym momencie na tej imprezie, słuchajcie, stoję i mówię, kurwa, gdzie jest mój telefon, nie? Wiecie, już taka wkurwiona, nie? Bo kładę telefon, kurwa, tutaj, a ten telefon jest nagle gdzie indziej. I już się tak wkurwiłam, mówię, kto ma, kurwa, mój telefon? Mówię, gdzie jest mój telefon? I nagle patrzę, że jest, kurwa, karta, wiecie, o co chodzi? No i po prostu pokłóciłyśmy się, ja po prostu wyszłam z domu i po prostu jeszcze w ogóle nie zabiłam żadnego psa, nikt nie był na policji, nie jestem poszukiwana ani nic w ogóle, bo ludzie to pisali, że ja kogoś zabiłam, że kurwa, że jestem poszukiwana. Nie, ja po prostu wyszłam. Wzięłam torebkę i wyszłam z klasą, kurwa, i tyle. I ja nie będę się, słuchajcie, prosić kogoś, żeby nie wiem, wiecie, o co chodzi. No najgorzej, że po prostu rozjebały mi ten telefon i ja po prostu, jak to się nazywa, Rozjebały mi ten telefon, no i ja, wiecie, w szpilkach, wiecie, w kreacji sylwestrowej, w futrze, no i idę taka, wiecie, roztrzęsiona, wiecie, też kurwa zioło, wszystko na mnie zaczęło działać i też już wiecie, w takim, no w amoku, kurwa, ty jestem, przecież ja jestem na drugim końcu Warszawy, jak ja się teraz dostanę do domu? Autobusy nie jeżdżą, jest święto, wiecie, o co chodzi? No i po prostu wsiadłam do taksówki, no i gościu mi po prostu zajebał telefon, nie? Bo ja mówię, że mam gotówkę w... No i wiecie, cała ta roztrzęsiona, zatrzymałam po prostu taksówkę, no bo nie miałam jak zamówić przez telefon, więc zatrzymałam, po prostu gościu się zatrzymał. Mówię, że wejdę po prostu do, jak to się nazywa, wejdę po prostu do domu, na górę i zniosę gotówkę, a on, że mam zostawić telefon. No i ja, wiecie, z tego wszystkiego najważniejsze, zostawiłam ten telefon, ja schodzę na dół i taksówki nie ma z telefonem. Wchodzę na iCloud, na, jak to się nazywa, na tablecie. No miały bekę, na pewno mi ojebały dupę, no ale co, czy to o mnie świadczy? Czy o mnie świadczy, że ja przyszłam naprawdę z dobrym nastawieniem? No chujowo, no, ale tak ludzie robią. I po prostu przejechałam się, naprawdę się przejechałam. I po prostu odjebała dosłownie to samo, co zrobiła mi taka nasza wspólna znajoma. Zrobiła dosłownie to samo. Mimo tego, że wiedziała, że mnie to bardzo zabolało, zrobiła to specjalnie, żeby mnie jeszcze bardziej dobić. No ale to co ja mam? Ja będę płakać z tego powodu? No nie. Jezu, mam mokre jeszcze włosy wilgotne. No, wydaje mi się, że z zazdrości. No, wydaje mi się, że zazdrości. I też gadałam z kilkoma osobami, przedstawiłam w ogóle taką pełną sytuację, wiecie, o co chodzi, pełną, pełną sytuację z zazdrości. No, wiecie dlaczego? Bo ja w ogóle zaczęłam, bo jak zaczęłam mówić na przykład, o, widziałam na przykład reakcję, jak zaczęłam mówić o zarobkach, nie, z internetu, ile zarabiam z internetu, to właśnie takie miny też robiła dziwne, takie, no wydaje mi się, że tam gdzieś tam zazdrość też była w pewnym momencie. No, że po prostu, że, bo wiecie, ja jestem osobą, która ma na wszystko wyjebane. Mam po prostu, teraz mam taki stan po prostu wyjebania na wszystko. Też bardzo mi moi widzowie pomagają i bardzo za to wam dziękuję, bo w momencie kryzysu naprawdę, w ogóle w szoku jestem, że Pato Celeb usunęły te zdjęcia. Naprawdę? I'm in shock. Nie sądziłam, że się tak zachowają. Widziałam w ogóle komentarz, ktoś napisał komentarz, że jest to nie fair w stosunku do grupy i do Loli, że w ogóle zapraszasz ją na Sylwestra. Wiecie, o co chodzi? No. Przykro mi. Przykro mi, że tak się wydarzyło, no ale nie jestem w stanie, słuchajcie, nie jestem w stanie, słuchajcie, nic zrobić. No przykro, no. Myślałam, że naprawdę poznałam w końcu taką przyjaciółkę, wiecie, o co chodzi. Taką naprawdę, naprawdę, że na dobre i na złe. A okazało się, że nie. Jeszcze, wiecie, poznałam ją ze swoimi znajomymi, wiecie, o co chodzi. Ja mam dużo znajomych i tu zawsze kogoś, wiecie, zaproszę, tu coś tam. No tak, kurwa, no chujowo, no.
No ja za bardzo zaufałam, no. No ale końcem końców, no co, mam nowego iPhone'a, mam drugi telefon, w razie W też następny, więc wydaje mi się, że końcem końców dobrze wyszło, no bo już mam jak nagrywać tutaj z wami, więc się cieszę. To jest dla mnie też turbo ważne. Właśnie spróbuję się na Tipply zalogować, bo ja tam jakiś hajs mam jeszcze, a zapomniałam. Towar nie był rozsypany na podłogę, tylko został personalnie wsypany do butów jednej z uczestniczek tej dramy. Więc proszę nie powielać faktów, bo ja to personalnie no wzięłam jej tak do butów. A wiecie, jak towar się rozkruszy, wiecie, co tam w budkach się działo, nie? Wiecie, co tam się w budkach działo? No personalnie, do tej szmaty tam. Wzięłam po prostu i pyk, pyk. Nie było to na podłogę. Żaden pies, to jest wymyślone. Gdyby tak było i bym zabiła psa, to pewnie by mnie już dawno posądziła do sądu, a ja już bym, nie wiem, siedziała na komisariacie, więc nie, to nie jest prawda. To nie jest prawda, to już było wymyślone. Że tak, że ja się znęcam nad zwierzętami i w ogóle takie różne. No, byle żeby mi dopierdolić, ale nie, nie było tak. Wzięłam to, zrobiłam personalnie, bo stwierdziłam, o nie, kurwa, nie wyjdę tak. Ni chuja, wróciłam się jeszcze, wróciłam się, po to wzięłam i jeb do butów, kurwa, szmato. Eka, eka, kurwa, eka. No nie mogłam bez tego, nie mogłam, jak to się nazywa, nie mogłam zostawić tego tak, o, musiałam coś odjebać. Miałam ochotę wziąć i bo no przecież ja bym jej przypierdoliła, przecież ja bym, wiecie co chodzi, ja jestem taka, że ja jestem spokojna do czasu, ale Bogu dzięki, że ja jej wtedy nie wyjebałam w tych emocjach, bo ja już stałam, byłam o, ja już byłam o krok, żeby się na nią rzucić. Przysięgam, że byłam o krok, ale wstałam i wyszłam, bo okazało się, że one tam miały kamery pochowane, w ogóle wiecie, pojebani ludzie. I przecież jak ja bym jej przypierdoliła, to by od razu na policję poszła. Więc nie. Czemu do butów? Żeby jej się kleiło, jak je zakłada. Żeby te śmierdzące buty, ale to nie były jej, to były jej koleżanki. Do butów normalnie, że wiecie co chodzi. A wiecie jak crystals się rozpuszczą, nie? Wiecie co tam się dzieje, nie? Nawet jak ten. Ale wiecie jak to ciężko doczyścić, nie? Z butów. W środku, bo ja to do środka butów wrzuciłam. <laughs> Specjalnie, ja to zrobiłam specjalnie. No i wyszłam z klasą, i wyszłam z klasą, pierdolnęłam drzwiami. A, jeszcze pierdolnęłam drzwiami. Ja pierdolnęłam drzwiami. Nie, w ogóle to, <laughs> ha, dobra, już pamiętam. To było tak, że ja wyszłam i tak się wróciłam i mówię, o nie, kurwa, nie mogę tego tak zostawić. I wzięłam to i rozsypałam i dopiero pierdolnęłam drzwiami. Tak zrobiłam, dokładnie. Ja pamiętam, ja w ogóle raczej jestem osobą na melanżach, która wszystko pamięta.
No nie, nie było! Ona, przecież ona. No bo on, no tak, no. Ale widziałam, że dużo ludzi stawiło się po mojej stronie. Że bardzo niefajnie, że też byście nie chcieli na przykład, że wiecie, o co chodzi, że ktoś na przykład was zaprasza na imprezę. No mi jest przykro, ja mówię, jeżeli, słuchaj Ada, jeżeli ty to oglądasz, a na pewno oglądasz i do ciebie dojdzie, naprawdę mi jest turbo przykro. Bo naprawdę cię traktowałam jako bardzo dobrą psia psi znajomą, byłyśmy sąsiadkami, a teraz, no, więc, no gadałam z nią i powiedziałam jej, że odjebała. I ona też wie, że odjebała, przeprosiła mnie za to. No ale co miałaby zrobić? No taka prawda. No usunęli, bardzo dziękuję w ogóle. Naprawdę byłam w szoku, bo ja jak zobaczyłam tego posta, to szczerze popłakałam się. Już się popłakałam, no już miałam takie, kurwa, nie dość, że telefon mam, nie mam jak wypłacić pieniędzy z banku, kończy mi się tu doba hotelowa, kurwa, wiecie, cały czas wszystko się tak nawarstwiło. No naprawdę, naprawdę, jak myślę o tym, bardzo mi przykro było, naprawdę. I to, że oni usunęli, bardzo dziękuję. Naprawdę, I'm in shock byłam. Jak ja to zobaczyłam, popłakałam się, a dosłownie 10 minut później już tego nie było, nie? Więc no. Więc wydaje mi się, że znaczy wiecie, o co chodzi? Właśnie, słuchajcie, wiecie, że ja bym mogła w tym momencie teraz zrobić tak, że po prostu wkładę jej normalnie zdjęcie, numer telefonu i tyle. Bo przecież ona chciała być osobą publiczną, napisała tego posta, wkręciła się w życie publiczne, to ja bym mogła teraz też coś takiego odjebać. Tylko widzicie, różnica jest ze mną taka, że ja jestem dobrą osobą i staram się naprawdę ludziom nie robić koło dupy. Mogłabym przecież powiedzieć imię i nazwisko teraz przypadkiem. I zrobiłabym to tak, żeby nikt nie widział, żeby się nie skapnął. Mogę to zrobić, ale po co mam to robić? Uciekam od negatywnej energii, pierdolę to. Oj tak, w tym roku dużo odpoczynku, ale słuchajcie, chciałabym się, a się pochwalę. Słuchajcie, za niedługo już prawie mam uzbierane na kamerę. Tyle wam mogę powiedzieć, więc naprawdę, naprawdę bardzo się cieszę. Ten rok będzie dobry. Ten rok będzie dobry. Ja powiedziałam, że ten rok będzie naprawdę, naprawdę będzie ten rok zajebisty, więc zbieram, słuchajcie, na kamerę. Właśnie chcę zobaczyć, ile kasy na Tipply mam, bo jeżeli coś na Tipply będzie, to ja sobie tą kamerę kupię już na ten, nie? Bo mi tam brakuje trochę, ale kupuję kamerę. No, będzie kamera! No, kamera. Do innych rzeczy. No, nie wiem, czy jeszcze uda się w tym miesiącu, ale możliwe, że w przyszłym miesiącu już będę na innych platformach. No, serio się cieszę w ogóle. Oh my gosh, yes.
No, będzie nowa kamera. Już wybrałam sobie, już wiem jaka. I też kupuję używaną, ale w bardzo dobrym stanie. Wiadomo. No, będzie fajnie, będzie fajnie. Zawzięłam się, mam już, słuchajcie, ustalony cały, cały rok. No i to jest mój rok. To jest mój rok. I nie, naprawdę się nie, staram się nie tego. Kochani, tapujemy, wchodzimy na Tipply, wysyłamy na kamerę. Jezus, jaka wyglądam ponętnie. Jaka kicia, jaka kicia. Kurwa, czekajcie, ja sobie... Ach, czekajcie. Nie chcesz już iPhone 16, czy po prostu teraz wolisz kamerę, a później telefon? No przecież mam nowy telefon. Przecież mam iPhone'a już. Przecież już mam iPhone'a! Wiecie, kogo mi brakuje? Ksao Ksao. Czy ja schudłam? Czy ja schudłam, czy mi się wydaje? Mm. No, słuchajcie, no zajebał mi ten telefon taksówkarz. Więc ogólnie trochę Lipton, że on mi zajebał, no właśnie ten, jak to się nazywa, że on mi zajebał właśnie ten telefon. No widziałam, bo mam na tablecie, mam jakby połączony, jak to się nazywa? Na tablecie mam połączony jakby telefon jeszcze, no nie? Wiecie, o co chodzi, więc ja widziałam, gdzie on jest, no ale włączyłam już tryb utracony, no bo ja nie jestem w stanie, wiecie, latać po Warszawie i szukać jakiegoś, kurwa, ukraińskiego, kurwa, taksówkarza. Rozumiecie? No nie jestem w stanie, to nie jest po prostu na moje możliwości, no nie? Czemu się tak ciemno nagle zrobiło, no nie? No. Więc no szkoda, szkoda, ale wydaje mi się, że wiecie co? Rok specjalnie, mi się wydaje, że ona specjalnie też odjebała coś takiego, ale też wszechświat jednak zrobił coś takiego, żeby ich jednak nie było w moim życiu. Tak mi się wydaje i tak na to patrzę z biegiem czasu. Słuchajcie, ja też jestem w ogóle na diecie, chciałabym powiedzieć. Już trzeci dzień.
Jestem po prostu, słuchajcie, na diecie. Po prostu bardzo lubię. It's so good. No, mi się też tak wydaje, że tak musiało być i tyle. Może dobrze, słuchajcie, może dobrze, że teraz. A nie, wiecie. Bites. Kurwa. Kurwa, tak mi się włosy dzisiaj nie chcą układać. Oh. Kurwa. Czemu ja tak sapię w ogóle? <laughs> What the fuck? Ja mam dzisiaj luźny dzień. Ah. Kurwa, te włosy skurwiałe do chuja. Kurwa. Jak nie dasz odżywki, to te włosy, kurwa, są jak druty. O, a ja to pierdolę, nie, dzisiaj. O. Dzisiaj po prostu not my hair day. Więc no. Kurwa, te włosy są.
A może ktoś jakąś różyczkę niech wyśle, co? O, w ogóle widziałam, że ktoś ostatnio coś dodał tego, dodaje filmiki o mnie, że ja, wiecie, o co chodzi, że ja, możecie mi wysłać tiplaka? Uważam, że fajnie by było, żeby ktoś mi wysłał tiplaka, bo wy tu od tego jesteście, żeby mi wysłać pieniądze. Jakby po co wy gdzieś indziej jesteście, żeby... Wy siedzicie tylko i wyłącznie po to tutaj, żeby mi wysłać pieniądze. Ja muszę zarabiać, ja muszę tutaj być, bo mi zależy tylko i wyłącznie na pieniądzach. Więc bardzo was proszę zmobilizować się i proszę wysyłać pieniądze. No, tutaj różyczkę, nie różyczkę, może jakiegoś tiplaczka. No ale naprawdę, możecie wejść i wysłać tego tiplaka? No przecież to nie jest 5 zł każdy ma. No hello. Ja uważam w ogóle, że to jest trochę żałosne, że nie wysyłacie mi pieniędzy. Ja potrzebuję. Tak, ja tak... No i ktoś tam w ogóle komentarze, w ogóle wiecie, ludzi, że jak ona tak może, coś tam. A ja, że to wszystko to jest taka ironia. Czy mam jakieś pieniądze na Tipply? Ale bardzo bym chciała, słuchajcie, ale bardzo was proszę. Naczelnikowa, no jakąś różyczkę, coś, no cel w ogóle nie jest zrobiony, nie? Nie to, żeby co. Żebractwo jest w Polsce zakazane, no ale nie na TikToku, kochanie. Nie na TikToku, a w ogóle o co chodzi, że zbanowali ponoć... No ale ktoś może jakąś różyczkę malutką wysłać, no nie? Chyba. Czy nie?
O. Kurwa, ja nie wiem, czemu mi jest tak gorąco. No bo nie mam pieniędzy i... Co to jest Wornest, kurwa? Kto to jest Wornest? No właśnie próbuję wejść na Tipply, słuchajcie, i zobaczyć tutaj od was coś. Kto to jest Wornest? Kto to jest? Zostaw nas w spokoju, mamy swoje kobiety. <sighs> Nie takie ładne jak ja. Kto to jest Wornest? To jest jakiś youtuber?